Dzisiaj rozgrywamy jeden z trzech turniejów, na które klub U K S Lider Milicz pozyskał darowiznę z Fundacji Banku Gospodarstwa Krajowego i rozgrywaliśmy przed momentem kategorie dziecięce klas jeden sześć z podziałem na dziewczynki i chłopców oraz kategorię kadetów i juniorów, a za chwileczkę rozpoczniemy kategorię Open, która jest najliczniejsza, ma blisko trzydzieści dwie osoby i skończymy dzisiejszy turniej pewnie w późnych godzinach popołudniowych. Udział w turnieju wzięło ponad pięćdziesiąt osób, byli to zawodnicy z Pleszewa, z Zielonej Góry, z Wołowa, Wrocławia, także z Pakosławia, Krotoszyna oraz spora reprezentacja osób z powiatu milickiego. Następne plany są takie, że już w miesiącu kwietniu zorganizujemy kolejny turniej. Tym razem zorganizujemy turniej, yy, ze środków, które pozyskaliśmy od Fundacji K G H M Polska Miedź i tak cyklicznie co miesiąc będziemy przeplatali turnieju, yy, z pozyskanych środków Fundacji Banku Gospodarki Krajowej z Fundacją K G H M, czyli cały cykl dziewięciu turniejów zakończymy w miesiącu grudniu.